Cześć, witajcie, z tej strony DomaGames. <clears throat> I dzisiaj to jest na innym koncie, yy, mam, bo mam wspólne. Jedna yy, youtuberka W Games T V, w skrócie właśnie Wiki Games, yy, już właśnie nagrała taki odcinek na tym właśnie yy, koncie. Więc ja bym chciała wam yy, nagrać na tym koncie, bo to jest wspólne. I właśnie będę nagrywała na tym dużo kont. Na tym właśnie koncie dużo odcinków. Na przykład o, to jest właśnie awatar Wiki Games T V. Oczywiście możecie tylko napisać Wiki Games. I właśnie tak to właśnie wygląda. Właśnie tak jej awatar wygląda. Ja zrobiłam to na pewnym, na telefonie takim, czy takim, nie, takim sprzęcie, aplikacji. O. E, zrobiłam zdjęcie właśnie drzew, połączę, zrobiłam serce z dwóch aplikacji oczywiście. Dodałam jakieś tutaj ptaszki i ślicznie mi wyszło. Niektórzy tego właśnie nie polubili. Więc tak. O, może napisałam już tutaj status, ale jeszcze coś dopiszę. O nie. Teraz hejty się popisz się posypią na mnie, że nie umiem pisać. Hej i ty. I ty. Ech. Boże, przejdziemy do takich właśnie i innych. Ja do was wrócę, kiedy właśnie mi profil się... I chyba, chyba, przepraszam. I chyba, chyba muszę piosenkę wyłączyć, żeby właśnie się tak nie cięło. O, e, iwi cztery, cztery, <clears throat> cztery, cztery, osiem, siedem. Napisała hej ty, pozdrawiam. Za chwilkę. Już napisałam i jestem właśnie tutaj. Jak widzicie, mieliśmy dwa razy V I P i Jury jest. E, właśnie tutaj, tak widzicie.
Ale nie będę... E, czekajcie, zaraz do was wrócę, bo właśnie są lagi i muszę coś załatwić. Dobrze, już jestem. Blag, w ogóle nie miałam nic w tym stylu. Z oglądania filmów już miałam dwa, bo bardzo dużo oglądałam. E, właśnie na tym koncie. Zwierzaków mamy dużo. Właśnie. Mm, nie wiem, co to oznacza, ale chyba, że dużo właśnie spędzasz na tym mister Planet, czy tam tutaj właśnie pewnie. Zaloguj się na stronę M S P każdego dnia przez dziewięćdziesiąt dni. Tutaj święta, bo my mamy, jeszcze wam powiem od kiedy te konto. Chyba mamy od dwa tysiące piętnastego czy szesnastego, już nie pamiętam. Tutaj mamy już kręcenie kołem właśnie, czekajcie. Mamy już na diamenciku. No. E, za chwilkę wracam. Jestem. Dobrze, tu jest Gamer. Dokończ sto gier w M S P. Już mam srebrny. Tak się zmęczyłam. Dobrze, może to tyle na następny odcinek. Kreatywnie wam pokażę. Ale też <laughs> nie koniec tego odcinka. Pozdrowi-, pozdrowiłam jedną osobę. Słuchajcie, teraz się umawiamy, że kto napisze status, coś wyśle nam. Teraz to teraz będzie, tak? O, na przykład ten. Słuchajcie, co on zrobił? <gasps> Boże, jakie lagi są. Zaraz ja zwracam, kiedy mnie odtnie, bo chyba... A już, dobrze, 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 bo chyba mi V I P będzie się włączał. Hop. Y, hop. Dobra. Oliver sześć pięć sześć sześć sześć. Pozdrawiam. Elza dwa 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 siedem zero. Także pozdrawiam. Z tego powodu, że wysyłali coś nam jakby. Dobrze. Ej, ja zrobię malutką przerwę i wam pozdrawiam znowu. I wam coś chcę serdecznie pokazać. No nie serdecznie, no ale muszę chyba pokazać. I poradzicie, jak odzyskać te konto. Miałam sześć lat, kiedy założyłam. Dobrze, nie sześć, miałam siedem lat, kiedy założyłam te konto. Jak widzicie, <clears throat> byłam mała. E, mm, no miałam już te w dzień unikatów na dwa tygodnie później zapomniałam o tym koncie. E, właśnie wchodziłam na te konto dwa tygodnie i pomyślałam, no Boże święty, nie wchodzę na te konto. Właśnie, po co ja w ogóle muszę się zająć, in, zająć innymi kontami. Zajęłam się innymi oczywiście kontami i zapomniałam hasło na pani Dominika trzy dwa jeden. Jak na mnie to też dużo, że założyłam takie śliczne konto. Puder był najgorszym facetem, którego mogłam znać na Movie Star Planet, bo musiałam dawać mu listę. A jeżeli jeszcze Hack by Lisa działał, no to dobrze wszystko było. A jeżeli już nie działa, no to czemu nie, i nie wtedy nie mogę z nim być. Luna siedem siedem dziewięćdziesiąt. Pozdrawiam Pudra i Junę siedem siedem siedemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt. Super dziewczyna. Mm, nie była moją tak na niby mamą. Ma trzynasty level, o trzy lata starsza. Heheszki. E, właśnie tak wygląda. Wchodzi od czasu do czasu. Ale i tak dalej ją lubię. Zobaczmy dalej. Będziemy teraz patrzeć. Już dwudziesta, słuchajcie. Ki... Kira Truskawka. Ma siódmy level, więc... Kto da coś z listy życzeń? Jak widzicie, może to cofnę. Jak widzicie, ma siódmy level. Może też ją pozdrowię, bo ma w najlepszych przyjacielach Lunę. Junę, Boże, Lunę, Boże, co ja mówię? Się plączy mi w ogóle język, ja się czuję dobrze. Może jeszcze raz to wyślemy. Kira, spacja sześć pięć pięć. Ma szósty level. Widzę, że mm, też trochę źle, trochę, dobrze, za chwilkę znowu muszę wracać. Dobrze, już jest. Nawet chyba nie musiałam. Tutaj Zuri, o, krateczka hajs, krateczka małpa, też pozdrawiam. I Sofia, Sofia, dobrze, dwadzieścia cztery, czternaście. Dobrze wiedziałam, że napiszę, więc <clears throat> czterysta czterdzieści cztery po czterysta cztery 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 osiem osiem osiem. Serdecznie pozdrawiam.
Może jakieś jeszcze serduszko. Dobrze, na razie tylko dwie użytkowniczki napisały, a ja już z wami muszę skończyć ten odcinek. Dziękuję za obejrzenie i bye! Napisały.